Siema, z tej strony ja, fajny Miczux, a dzisiaj sobie zagramy w BlokStartPlanet. Jeśli będzie słychać takie dziwne dźwięki za mną albo coś w ogóle, to, to sorry jak przed chwilą, okej? Więc em, w dzisiejszym odcinku będziemy przechodzić sobie parkury, ale no mm, możecie jeszcze, jeszcze jedno. E, możecie mnie zaprosić pod, na, pod nazwą Fajny Miczu X zero dziewięć BlokStartPlanet, jeśli ktoś gra, bo pewnie dużo osób gra w Blockstara, a o tym nie wie, że, e, że trzeba, no, no, że trzeba niektórych zapraszać, żeby mieć w ogóle znajomych. Co ja tam pieprzę. Więc e, dzisiaj sobie przejdziemy kilka parkurów. <clears throat> Więc no, przejdziemy do pierwszego. Więc widzowie, znalazłem i chciałem wam jeszcze jedno powiedzieć. Zostawcie sobie lajka i dzwoneczek, to, to jest ważne, okej. Ale jeszcze jedno. E, takie ważne, to e, zostawię wam e, w linku, macie wszystkie map, e, nazwy tych mapek e, w linku, tam na dole w linku. Więc no, zapraszam, możecie pograć. A więc muszę go od nowa przechodzić, bo zdechłem tam. Widzimy się przy tych wielbłądach, czy przy czym tam było. Przy, przy tym jeszcze nie. O, oła. Przy tym, przy tych kałamarnicach. Tak to nazwijmy, bo no inaczej chyba nie możemy tego nazwać. Shit! Ja tego nie umiem przejść, no serio, to jest takie esa. Dobra. Spokojnie to przejdźmy wszystko. Muszę przy tych kałamarnicach być, przy końcu tych kałamarnic, okej. Jeszcze się zabij przy tym. Więc widzowie, widzowie tego nie przejdę. Idziemy do kolejnego parkouru. Więc nowy parkour. <clears throat> e, tak, to jest uśmiech. Brawo, to brawo ja. E, wszystkim bijemy dzisiaj brawo. dziesięć sekund, okej. <clears throat> Okay. Easy. Przechodzimy, widzowie, jeszcze raz. E, takie to fajne. Teraz krócej, no ale. Dobra, lecimy do kolejnego.
Kolejnym. A w kolejnym koszmar. What the fuck. Więc widzowie, jestem. Spróbujmy to jakoś. Jakoś równiutko. Co?
W śniegu osiem stopni to ciepło.
Co jest? Widzowie, to... To nie miało tak wyglądać. Tego nie przejdziemy. Jak zdaje, jesteśmy przy kolejnym. Jesteśmy. I wygraliśmy. Dziękuję. Lecimy, widzowie, do kolejnego. No i przy tym kończymy ten odcinek, jak go wygramy. Ja myślę, że zrobimy go na luzie. O cholera, jak widzę tam drugi ten poziom, to, to aż mi się nie, niedobrze robi. Nie przez to, że zjadłem coś yy, za dużo albo co innego, co nie? Ale no, no serio. Jak ja widzę to, co tam jest, to już wolę uciekać do szkoły, niż być na tych <laughs> lekcjach. Aha, dobra, idziemy do kolejnego. To jest Automatic Parkour. Zobaczmy to, zobaczmy. U, to fajnie, no. Fajnie, good, good. Ja nie mogę. A serio, to jest automatic. Ale to sobie już przy... będzie szybciej. Aha, dobra. Nic się złego nie może wydarzyć. Podobno. Popa... To chyba jest coś! No ja nie mogę. Więc y, teraz już kończymy ten odcinek. Jeśli wam się spodobał, to zostaw lajka i suba. I przypominam, żebyście mnie dodali do siebie. Fajny Miczux, y, fajny F, V, F, fajny jest z dużej pierwsza litera, M jest też z dużej i X też. Fajny Miczux zero dziewięć L. Uh, fuck. <laughs> L, już tyle L.